Wilczak czechosłowacki jest psem bardzo pierwotnym w instynktach, jest naturalny, jest bardzo czytelny, czyli łatwo go zrozumieć, jeżeli umiemy patrzeć. Jeżeli spełnione są jego potrzeby, to właściwie nie ma z nim problemów, ale bardzo ciężko jest zaspokoić jego wszystkie potrzeby, bo przede wszystkim jest to pies, który wymaga niesamowitej ilości czasu, zaangażowania i tego, żeby po prostu z nim być. To jest pies, który chce cały czas być z człowiekiem i trzeba go oczywiście uczyć, żeby zostawał sam, bo inaczej będzie bardzo problematyczny i czasami wręcz powoduje to, że nawet trzeba psa oddać. Ludzie takie mają. Wiele jest takich przypadków, że tylko to, że pies nie był nauczony zostawania, jest przyczyną tego, że się wilczaka oddaje. Wilczak czechosłowacki jest bardzo blisko człowieka i to nie tylko fizycznie chce być bardzo blisko, ale jest też bardzo blisko emocjonalnie, tworzy z nim głęboką więź i takie niesamowite porozumienie, ma bardzo rozwinięte zmysły i chyba przez to też ta więź i to odczuwanie jest silniejsze.